Dzień dobry we wtorek wielkanocny. Dzisiaj czytamy jedną z najpiękniejszych opowieści ewangelicznych, bo o spotkaniu Marii Magdaleny ze Zmartwychwstałym. No, zapewne pamiętacie z poprzednich lat, o tej Ewangelii bardzo lubię opowiadać, bo to jest Ewangelia o czułości, o delikatności, ale też o wielkim realizmie. Bo z jednej strony są te wszystkie piękne słowa Mario, Rabbuni, próba dotyku, a z drugiej strony nie dotykaj mnie, idź do braci i powiedz im. I już nie będę się jakby rozwodził nad całą tą sceną. Możecie wrócić do filmów z poprzednich lat. Dzisiaj chciałbym trochę inaczej o niej powiedzieć. Znaczy, no wiadomo, że kontekst mamy taki, że Franciszek nie żyje i że nie wiem, czy pamiętacie, ale to było naprawdę jakimś takim impulsem, jak wczoraj dałem go jako przykład do wczorajszego gadania, nie wiedząc o tym, że to jest tak naprawdę moment, w którym Franciszek umierał. Dopiero parę godzin później się o tym dowiedzieliśmy, a akurat wczoraj przyszedł mi na myśl, żeby o nim powiedzieć i się pojawił jako przykład. I tak sobie myślę, że ta dzisiejsza Ewangelia o czułości, o delikatności, o realizmie obrazuje też w pewien sposób to, jakim był papieżem Franciszek. Bo pamiętacie, od samego początku, od 2013 roku mówił bardzo dużo o czułości Boga, o tym, że Bóg jest wobec nas delikatny. A potem przez cały ten swój pontyfikat pokazywał, że tu nie chodzi tylko oczywiście o słowa, o jakieś stwierdzenia, ale pokazując nam bardzo mocno, akcentując Boże miłosierdzie. Pamiętacie rok święty jubileuszowy w 2016 roku, kiedy to było takie apogeum, taki szczyt właśnie mówienia o Bożym, miłosierdziu. A potem papież Franciszek, który bardzo dużo mówił o czułości Pana Boga, o delikatności w kontekście rozeznawania, szczególnie wszystkich sytuacji związanych z małżeństwem, z ludzkimi relacjami, że nie możemy być takimi urzędnikami religijnymi, którzy dystrybuują przebaczenie Boże na zasadzie prawa, tu wolno, tam nie wolno, ale nieustannie przez te wszystkie lata próbował Kościół, co oczywiście, jak wiemy już z perspektywy, szło bardzo opornie, bardzo często, Próbował uczyć Kościół rozeznawania, czyli pytania się Pana Boga, siebie, zainteresowanych ludzi, co w danym momencie będzie lepsze dla tych ludzi. To nie ma nic wspólnego z relatywizmem moralnym, że sobie wybieramy raz tak, raz tak, jak nam popadnie, tylko to właśnie jest manifestacja Bożej czułości. To znaczy, że jeżeli ktoś jest wobec kogoś czuły, szczególnie tutaj mówię do rodziców wobec dzieci, to wiecie doskonale, że z jednej strony mamy zasady, a z drugiej strony mamy konkretne dziecko z jego różnymi historiami, przeżyciami, zdolnościami, wrażliwością, no ze wszystkim. I trzeba te zasady dostosować <clears throat> do tego, co to dziecko jest w stanie w danym momencie swojego rozwoju przyjąć. A więc to wymaga od rodziców tego, żeby znając swoje dziecko, będąc przy nim, czyli towarzysząc mu, będąc wobec niego czułym, delikatnym, rozeznawali, co w danym momencie jest lepsze. Że jakby Franciszek uczył nas tego, że tak jak w rodzinie, nie można, oczywiście można, bo tak niektórzy rodzice robią, ale trzymać się tylko i wyłącznie jakichś surowych reguł, tylko nieustannie każdego dnia towarzyszyć dziecku w jego rozwoju. I to jest ta czułość właśnie, to jest ta delikatność, to nie jest tylko gadanie o jakichś emocjach, rozeznawać, co dla tego dziecka jest lepsze. A w tym wszystkim jest też realizm Franciszka, który również popełniał błędy, tak? I jak czytałem wczoraj różne wspomnienia ludzi, którzy pokusili się o coś więcej niż tylko jedno zdanie, to widzę, że takim punktem wspólnym dla nas wielu było to, co Franciszek mówił na temat wojny w Ukrainie i wielu z nas czuło się wtedy zawiedzionym Franciszkiem. To prawda, ma taki moment też w swojej historii, w której myślę, że wielu z nas znalazłoby jakieś elementy, z którymi się z Franciszkiem nie zgadza. I ja go nie chcę bronić, absolutnie nie, bo myślę, że nie ma takiej potrzeby. Chcę tylko zwrócić uwagę na to, że nie ma ludzi idealnych na tym świecie. Jest problem taki, że my bardzo często tych z piedestału windujemy do góry i nie pozwalamy im popełniać błędów. Pisałem o tym też w Wielki Czwartek, kiedy pisałem o byciu księdzem, że wolę trzymać się z dystansem, dlatego że potem się mocno dostaje w momencie, kiedy ktoś odkrywa twoje błędy, odkrywa twoje pomyłki, bo bardzo łatwo później takiego człowieka zrzucić z tego piedestału i go podeptać. Ale to, co dzisiaj chciałbym wam bardzo mocno zostawić, to właśnie, żebyśmy zobaczyli dzisiejszą Ewangelię w takim kluczu czułości, delikatności Pana Boga, Jezusa w stosunku do Marii Magdaleny, ale właśnie też przez pryzmat Franciszka, który pokazywał nam, co to znaczy Że Bóg jest dobry, że jest czuły, że jest delikatny wobec nas. Wczoraj sobie też uświadomiłem, że tak jak tutaj noszę Popiełuszkę, no bo to pamiętacie, jest jego pismo, tak z drugiej strony noszę Franciszka, bo Miłosierdzie to imię Boga, to pamiętacie, była taka książka, która była tłumaczona na wiele języków i Franciszek wtedy w tych językach napisał swoim pismem tytuł tej książki i no właśnie, i to ze mną zostało. Mam tutaj też Franciszka. Także bardzo się cieszę. Taki napis jest też w opolskiej kaplicy adoracji. Jak tworzyliśmy, pamiętacie tę kaplicę, to mówiliśmy, że to jest kaplica papieska, dlatego że różnymi kanałami tam przez biskupa Rysia udało się dotrzeć do Franciszka i Franciszek wiedział o tej kaplicy, pobłogosławił ten projekt i wtedy właśnie nazwaliśmy tę kaplicę papieską. Pamiętam, że jako proboszcz pytałem o pozwolenie biskupa Czai, czy zgadza się na to, żeby była kaplica adoracji w naszym kościele. I jak mu opowiedziałem całą tą historię, to biskup Czaja tylko napisał, że w sumie jak papież się zgodził, to on już nie ma nic do powiedzenia i to było takie fajne. I też właśnie na murze, na jednej ze ścian jest ten napis, że miłosierdzie to imię Boga. Bardzo mi na tym zależało w Opolu, w tej kaplicy, żeby każdy, kto do niej przyjdzie i będzie adorował Pana Jezusa, doświadczał właśnie Jego wielkiego miłosierdzia. Takie to niepozbierane, co dzisiaj mówię, ale no, moja głowa jest no, cały czas z Franciszkiem. I tak jak wczoraj wieczorem napisałem, nie ma we mnie jakiegoś smutku, nie ma we mnie płaczu. Wręcz przeciwnie, jak wczoraj mówiłem homilię wieczorem o Franciszku, to nawet się bardzo uśmiechałem, bo jest we mnie duży spokój, jest we mnie wielka wdzięczność. Mam taką świadomość, że ktokolwiek by nie przyszedł, a wiadomo, że różne środowiska w Kościele mają swoich faworytów, według których ci faworyci powinni zrobić porządek po Franciszku. Bardzo mnie to śmieszy, cała ta gadanina polityczna. Ktokolwiek nie przyjdzie, mam takie głębokie przekonanie, pewnych rzeczy już nie odwróci. Dlatego, że jeżeli człowiek raz doświadczył czułości, delikatności Pana Boga, to to jest taka siła, której się zatrzymać nie da. A tego uczył nas przez te 12 lat papież Franciszek bardzo mocno, że Bóg jest czuły i jest delikatny. Niech ta dzisiejsza Ewangelia bardzo mocno wszystkim nam przypomni, że On taki jest. Że gadanie o delikatności, o czułości to nie jest kwestia gadania o pięknych sprawach w sensie językowo, ale to tak jak ta koszulka hospicyjna przypomina nam o tym, że każdy człowiek, bez względu na to, w jakiej jest pozycji i w jakiej jest sytuacji życiowej, Ma być ogarnięty czułością, dobrocią, delikatnością, również w swojej sferze duchowej, bo Bóg taki jest. I Franciszek bardzo nam to mocno pokazywał. Miejcie dobry wtorek, nie smućcie się. Jest oktawa zmartwychwstania Pana Jezusa. Franciszek nam pokazał, że to jest najważniejsze i że umierając w dzień zmartwychwstania, bo przecież jesteśmy cały czas w jednym wielkim dniu zmartwychwstania, pokazał nam priorytety, to znaczy pokazał nam na Pana Jezusa, że o Jezusa chodzi w naszym życiu. Także szukajmy dzisiaj Jezusa, patrzmy, jaki On jest, że jest czuły, że jest delikatny, ale też taki, który wysyła Marię do roboty. Mówi: idź do uczniów, powiedz im o tym, czego sama doświadczyłaś. Dobrego dnia Wam życzę i bardzo dziękuję za to, że też w czasie świąt dbaliście o mnie, za Waszą dobroć wobec mnie. Trzymajcie się.